Uh, you want something? No, just, czy chciałem pokazać, sorry, for Polish. Uh, chciałem pokazać, co, co też jakieś wynalazki tutaj będą jedli. Będziemy jedli.
ああ、そうか、喋ってる。
A nadal oczywiście w towarzystwie ekipy telewizyjnej. Mizuno, Yoi. And uh, sorry, <laughs> I forgot your name. Name? Ja, ona mała? O, to jest takie barbecue. Uh, i grill stołowy, czy jak tam to nazwał. Mamy tutaj parę takich różnych dań. Większość to jest wołowina. Coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. O. W smaku jest y, bardzo fajne. Do tego w dodatku są jakieś sosy, tego typu rzeczy. A tu gadu gadu, a mi się, że się tak wyrażę, przypala. O. Generalnie moi gospodarze są zdziwieni, że tak mocno przypalam, bo tutaj wszystko jest chyba jedzone na półsurowe, ale mi smakuje bardziej <laughs> wysmażone. Takie życie.
後で言ってもらえれば。
Aj. Ej. Okazuje się, że, e, że misie, misie w moim towarzystwie są prawdziwymi celebrytami w Japonii, w sensie ich program jest bardzo popularny.